W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam dziesięć faktów o Audi. Numer dziesięć. E-tron. Zaczniemy faktem pochodzącym z teraźniejszości, choć właściwie powinienem powiedzieć przyszłości. Mowa tu o modelu e-tron, elektrycznym samochodzie marki. Na początku września zeszłego roku świat obiegła wiadomość, że firma wchodzi w nową fazę. Rozpoczęto masową produkcję auta. Jak reklamuje swój produkt oficjalna witryna, niezależnie od tego, czy chcesz jeździć po mieście, czy wyjechać poza utarte szlaki, ten S U V nie poddaje się temu, co ogranicza samochody elektryczne. W aucie umieszczono dwa silniki osiągające moc do czterystu ośmiu koni mechanicznych. Jak obiecuje producent, e-tron jest w stanie rozpędzić się do setki w sześć sekund. Najważniejsze jednak, że jego akumulatory pozwalają na przejechanie około czterystu kilometrów. Numer dziewięć. Audi Escape Room. Wiem, wiem, wielu z Was, tak jak i mnie, nie stać na zakup e-trona. Mam jednak dobrą wiadomość. Gdybyście chcieli doświadczyć choć namiastki tego auta, możecie wybrać się do specjalnego Escape Roomu. siedemnastego grudnia na lotnisku w Monachium w strefie My Audi otwarto właśnie taki pokój ucieczki. Zadaniem uczestnika atrakcji jest rozwiązanie wszystkich zagadek. Według fabuły wszyscy eksperci pracujący nad designem e-trona zniknęli, a my musimy ich odnaleźć. Co ciekawe, idea Audi e-tron Escape Roomu nie narodziła się w ojczyźnie producenta, a w Hiszpanii. Tam w Barcelonie i Madrycie również możemy doświadczyć takiej przygody. Numer osiem. Powstanie marki. Przed chwilą wspomniałem, że ojczyzną Audi są Niemcy. Nie byłbym sobą, gdybym nie przywołał kilku historycznych faktów. Tak jak i B M W czy Mercedes-Benz, tak i Audi chwali się swoimi związkami z historią samej motoryzacji. Pionierem w tym przypadku był August Horch, który w tysiąc dziewięćset pierwszym w Kolonii ukończył budowę swego pierwszego automobilu. Później założył własną spółkę. Do tego odnosi się logo marki. Cztery połączone ze sobą koła symbolizują cztery jednostki, które łącząc w tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim siły dały podwaliny firmie zwanej dzisiaj Audi. Numer siedem. V R. Wracamy do nowoczesnych technologii. Czytając informacje czy doniesienia prasowe o działaniach Audi, trudno oprzeć się wrażeniu, że to firma, która wie, co to dobry marketing. Znając współczesne realia braku czasu i konieczność ciągłej stymulacji naszej uwagi, producent wyszedł nam naprzeciw. Niecałe dwa tygodnie temu na targach w Las Vegas Audi zaprezentowało okulary V R stworzone we współpracy z Disney Games i działu Interactive Experiences. Okulary V R reagują na rzeczywisty ruch auta, a na pokazie demonstracyjnym za tło wydarzeń posłużyła gra Marvel's Avengers Rocket's Rescue Run. Producent obiecywał, że nie ma potrzeby obawiać się choroby lokomocyjnej. Dave Lee, dziennikarz B B C uczestniczący w pokazie, był po nim innego zdania. Numer sześć. Czarne karty historii. Niemiecki przemysł motoryzacyjny nierozerwalnie związany jest również z doświadczeniami drugiej wojny światowej. Jak możemy przeczytać na polskiej witrynie producenta, niewielkie samochody marki D K W były hitem lat trzydziestych. Wybuch drugiej wojny światowej sprawił, że w kwietniu tysiąc dziewięćset czterdziestego zaprzestano produkcji tych, jak i innych cywilnych aut i przestawiono się na zaspokajanie potrzeb armii. W fabrykach wykorzystywano niewolniczą pracę więźniów wojennych, obozów koncentracyjnych czy przymusowych robotników. Po zakończeniu wojny fabryki Auto Union, leżące w Saksonii, wchodzącej w skład przyszłej N R D, zostały rozkazem sowieckich zwierzchników państwa rozebrane, a ich majątek skonfiskowany w ramach reparacji wojennych. Numer pięć. Audi Sport. Audi czynnie angażuje się też w wyścigi samochodowe. Od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego Marce przewodzi motto Vorsprung durch Technik, w Polsce znany jako przewaga dzięki technice. Idea ta jest też obecna w dziale Audi Sport. Obecnie produkowanych jest pięć wyścigowych modeli, z czego trzy dostępne są w sprzedaży dla zwykłego śmiertelnika. Jedno z nich, Audi R S pięć, dostępne i w Polsce, przyspiesza do setki w trzy i dziewięć dziesiątych sekundy. Jak pisze producent, doposażając nasz model w pakiet Dynamic, możemy zwiększyć jego moce przerobowe nawet do prędkości dwustu osiemdziesięciu kilometrów na godzinę. W takim aucie można poczuć się jak kierowca Formuły jeden. Oczywiście nie przy polskich limitach prędkości. Numer cztery. Kierowcy floty Audi. A skoro mowa o formule, ogółem w dwa tysiące osiemnastym kierowcy Audi uczestniczyli w pięknej liczbie siedmiuset siedemdziesięciu siedmiu wyścigów samochodowych, stojąc na podium sześćset siedemdziesiąt sześć razy. Warto wspomnieć tu o Alanie McNeishu, byłym kierowcy wyścigowym, który aktualnie przewodzi teamowi Audi Sport, startującemu w Formule E. W klasie tej dopuszczane do wyścigu są jedynie jednoosobowe samochody elektryczne. McNish wprowadził team Audi w piąty sezon istnienia Formuły E na pozycji lidera. dwunastego stycznia w Marrakeszu odbył się wyścig, w którym startował wspomniany wcześniej model e-tron. Najlepszym z drużyny Audi okazał się Brazylijczyk Lucas Di Grassi, który ukończył rajd na siódmej pozycji. Numer trzy. Pierwszy motocykl. Teraz coś dla fanów jednośladów. Firma Wanderer, która później weszła w skład konglomeratu Audi, powstała w tysiąc osiemset osiemdziesiątym piątym. Specjalizowała się w produkcji rowerów i była jednym z najpopularniejszych wówczas w Niemczech producentów. W tysiąc dziewięćset drugim na rynku zadebiutował motocykl Wanderer. Pierwszy pojazd przypominający motocykl. Jak podaje oficjalna strona Audi, aby uruchomić silnik należało mocno kręcić pedałami, tak by silnik zaskoczył. Numer dwa. Reklamy z gwiazdami. Czasem myślę sobie, że gdybym nie był youtuberem, chciałbym pracować w reklamie i to reklamie samochodów. Klipy te mają budżety większe niż niejeden polski film kinowy, choć akurat w przypadku pewnej reklamy Audi to nie efekty specjalne czy imponująca scenografia są największą atrakcją. W U S A w dwa tysiące trzynastym działania promocyjne nowego modelu Audi S siedem skorelowano z premierą filmu W ciemność Star Trek. Widzimy w nim, jak Zachary Quinto wyzywa na pojedynek samego Leonarda Nimoya. Pierwszy z nich jedzie Audi. Nie trudno domyślić się więc w wyniku tej rywalizacji, choć dużo bardziej doświadczony Spock ma w swoim arsenale inne zagrania. I numer jeden. Najdziwniejszy Audi. Jak w każdej szanującej się firmie z wieloletnią tradycją, także i Audi zdarzyło się wpaść na dziwne pomysły. W dwa tysiące dziesiątym producent uruchomił Urban Future Initiative, centrum badawcze i inkubator nowych rozwiązań miejskich. Rok później Audi zaprezentowało prototypy nowych samochodów przeznaczonych do miast, Urban Sportback i Urban Spider. Auta te miały zaledwie trzy i dwie dziesiąte metra długości i nieco ponad metr wysokości. Jak pisze na portalu autokult kropka p l Rafał Warecki, te maleństwa dzięki zastosowanym materiałom ważyły zaledwie czterysta osiemdziesiąt kilogramów. Liczby te robią wrażenie, choć tych dziwacznych Audi jakoś jeszcze na ulicach nie widziałem. I to wszystkie szybkie fakty na dziś. Czy chcielibyście posłuchać o jeszcze innych markach samochodów? Dajcie znać w komentarzach, a jeśli interesuje Was świat techniki, koniecznie kliknijcie w któryś z linków widocznych na ekranie. Piona!